Każde wysiewane nasionko zawiera w sobie ogromną ilość kosmicznej informacji. Ta ilość nie ma porównania z żadnym rękodziełem człowieka. Dzięki tej informacji nasionko wie precyzyjnie, do jednej tysięcznej sekundy, kiedy powinno ożyć, wykiełkować, jakie soki po- pobierać z ziemi, jak korzystać z promieni kosmicznych ciał, słońca, księżyca, gwiazd, w co ma wyrosnąć i jakie płody wydawać. Wydane płody są przeznaczone dla zabezpieczenia życia człowieka. Mogą one oddziaływać znacznie efektywniej, mocniej niż najlepsze w świecie zrobione przez człowieka lekarstwa, które istnieją i będą wyprodukowane. W przyszłości będą walczyć i przeciwstawiać się jakimkolwiek chorobom organizmu ludzkiego. Dlatego nasionko od samego początku powinno wiedzieć wszystko o tych chorobach, żeby w procesie swojego dojrzewania nasyciło przyszłe płody wszystkimi niezbędnymi składnikami potrzebnymi bezpośrednio do leczenia konkretnej osoby i konkretnej choroby albo kilku chorób, jeżeli się objawiły lub istnieje do nich skłonność. Żeby nasionko ogórka, pomidora lub innej rośliny wyhodować z taką informacją w ogródku, należy przed wysianiem kilka niezamoczonych nasionek wziąć do ust i trzymać nie mniej niż dziewięć minut. Następnie położyć je między dłońmi, przytrzymać trzydzieści sekund i stać przy tym boso w miejscu, gdzie będą wysiane. Potem należy otworzyć dłonie i wydmuchnąć powietrze z płuc na nasiona. Tak przygotowane nasiona należy trzymać w otwartych dłoniach jeszcze trzydzieści sekund na słońcu. Potem wsadzić do ziemi. W żadnym wypadku nie podlewać. Podlewanie możliwe jest dopiero po trzech dobach od wysiewu. Siew trzeba wykonać w odpowiednich dla każdej rośliny dniach. Te informacje można znaleźć w kalendarzach, które są opracowane na podstawie faz księżyca. Wcześniejszy siew bez podlewania jest bardziej wskazany niż późniejszy. Podczas wzrastania rośliny nie należy obok niej pielić wszystkich chwastów. Z każdej odmiany należy pozostawić chociażby po jednym. Chwasty można po prostu podcinać. Przy takim postępowaniu nasionko zbiera w sobie informacje o człowieku i w czasie wyrastania jego płodu będzie maksymalnie odbierać z kosmosu i Ziemi energię potrzebną bezpośrednio do, dla konkretnej osoby.
Chwastów nie należy wytępiać, ponieważ również mają swoje przeznaczenie. Niektóre z nich chronią rośliny przed chorobami, a inne dają im dodatkowe informacje. W czasie hodowania rośliny powinniście z nią obcować, a chociażby raz w czasie jej wzrostu, podczas pełni księżyca, podejść do niej i ją dotknąć. Płody wyhodowane z nasionka w taki sposób i używane przez człowieka hodowcę są zdolne wyleczyć go absolutnie z wszelkich chorób, znacznie zahamować starzenie się organizmu, pozbawić złych nawyków. Wielokrotnie zwiększają zdolności umysłowe siewcy i dają zaspokojenie duchowe. Płody mają najbardziej efektywny wpływ, jeżeli spożywa się je nie później niż trzy godziny od dnia zbioru. Taką procedurę należy zastosować do różnych odmian owoców i warzyw uprawianych w ogrodzie. Niekoniecznie trzeba wysiewać w taki sposób całą grządkę ogórków, pomidorów czy innych. Wystarczy kilka krzaczków. Wyhodowane w taki sposób płody będą się różnić od innych tego samego gatunku, nie tylko smakiem. Gdyby je poddać analizie, to po porównaniu składu one też okażą się inne. Przy sadzeniu rozsady obowiązkowo musimy uformować wykopany dołek swoimi rękoma, palcami bosych stóp przyklepać ziemię i dodatkowo do niego napluć. W procesie pocenia się nóg wychodzą z człowieka toksyny zawierające informację o chorobach organizmu, którą otrzymują z kolei sadzonki. One przekazują je swojemu potomstwu, które będzie miało zdolność do walki z tymi schorzeniami. Od czasu do czasu należy chodzić po ogrodzie boso. Wystarczy hodować takie gatunki, które rosną w większości ogrodów, a więc malina, porzeczka, agrest, ogórki, pomidory, truskawki, jakakolwiek jabłonka. Bardzo dobrze jest, jeśli jest wiśnia albo czereśnia oraz kwiaty. Areał i teren, na jakim je posadzono, nie mają wielkiego znaczenia. Obowiązkową odmianą, bez której nie ma możliwości wypełnienia harmonii w energetycznym mikroklimacie w ogrodzie, jest słonecznik. Chociażby jeden. Koniecznie trzeba zasiać około półtora do dwóch metrów kwadratowych zbóż i absolutnie bezwzględnie zostawić trzeba wysepkę pod różne trawy, nie mniej niż dwa metry kwadratowe. Tej wysepki nie można obsiewać, powinna być naturalna.
Jeżeli nie zostawicie takiej ugorowej wysepki, to należy przynieść z lasu darń i stworzyć taki ugór. Dla człowieka ogrodnika wielkie znaczenie ma nie tylko różnorodność roślin i sposób ich posadzenia, ale przede wszystkim bezpośredni kontakt z nimi, dzięki któremu odbywa się gromadzenie informacji. Sposób sadzenia, o którym mówiłam, jest niezwykle istotny. Najważniejsze to dać temu kawałkowi przyrody pełną wiedzę o sobie. Wtedy nie tylko efekt leczniczy, ale również życiowe zabezpieczenie twojego organizmu będzie znacznie większe niż przy tradycyjnym uprawianiu płodów. W dzikiej, jak wy to określacie, przyrodzie, a ona nie jest dzika, wy jej po prostu nie znacie. Istnieje mnóstwo roślin, którymi można wyleczyć absolutnie wszystkie choroby, które znamy. Te rośliny właśnie po to zostały stworzone. Tylko człowiek stracił częściowo wiedzę o wartości tych ziół. Pamiętaj, głównym lekarzem jest twój organizm, który od stworzenia był świadomy, jakich ziół należy zażywać i w jakim czasie. Robił to intuicyjnie i nikt inny nie może go zastąpić, bo to jest osobisty lekarz dany tobie przez Boga. Uczy cię, jak wrócić do tej wiedzy. Rośliny z twojego ogródka dzięki ponownemu stworzeniu więzi będą cię leczyć i troszczyć się o ciebie. Samodzielnie ustalą właściwą diagnozę i przygotują specjalne, najbardziej efektywne dla ciebie lekarstwa. A pszczoły? Hmm. To, co robicie dla życiowego zabezpieczenia pszczelej rodziny, często przynosi odwrotny skutek. Przez ostatnie tysiąclecia tylko dwóm osobom na ziemi udało się zrozumieć te unikalne żywe stworzenia. Byli to zakonnicy, którzy zostali beatyfikowani. Można o nich przeczytać w książkach znajdujących się w klasztornych księgozbiorach. Musicie wiedzieć, że należy robić gniazdo podobne do występującego w naturalnych warunkach. Dalsza praca będzie polegała tylko na tym, żeby zbierać część miodu, wosku i innych produktów stworzonych przez pszczoły. Wiem, ludzie boją się pszczół, ale pszczoły żądlą tylko wtedy, kiedy człowiek sam agresywnie do nich podchodzi, macha rękami, boi się, jest bardzo agresywnie nastawiony nie tylko do pszczół, ale do kogokolwiek. One to wyczuwają, bo nie przyjmują promieniowania wszelkich ciemnych odczuć. Ponadto mogą żądlić te części ciała będące w stanie zapalnym, który z kolei wywołany został chorobą jakiejś części organizmu ludzkiego, albo te miejsca, gdzie przerwany został obłok energetyczny lub nastąpiło jakieś inne naruszenie równowagi. Wiecie, jak efektywne jest leczenie przez pszczoły choroby, które wy nazywacie zapaleniem korzonków.
Nie jest to jedyne schorzenie, które one potrafią leczyć. Gdybym miała ci opowiedzieć wszystko, co wiem i jeszcze to udowodnić, tak jak tego chcesz, to musiałbyś przeżyć u mnie nie trzy dni, ale wiele tygodni. Współcześnie dużo się mówi o pszczołach, a ja wniosłam tylko małe korekty do tej wiedzy. Uwierz mi proszę, że one są bardzo pożyteczne. Zasiedlić rodzinę w takim ulu jest bardzo łatwo. Trzeba wsypać do ula pszczeli rój, a przedtem położyć kawałek wosku i miododajną trawę. Żadnych zrobionych ręcznie ramek i wytłaczanek woskowych nie należy wstawiać. W przyszłości, kiedy pszczele rodziny będą żyły na kilku sąsiednich ogródkach, pszczoły będą się roiły same, będą same zajmować wolne ule. A jak zbierać miód? Otworzyć dolną pokrywkę, oderwać wiszące plastry i zabrać zasklepiony miód i pyłek. Nie wolno postępować zbyt zachłannie. Powinno się zostawiać część miodu pszczołom na